Dzień dobry YouTube. Słuchajcie, jest kolejny tydzień, a więc i kolejna aktualizacja tego, co się u mnie dzieje na redukcji. Aktualnie w tym tygodniu wprowadzam troszeczkę większe zmiany i w związku z tymi zmianami chciałem się właśnie z Wami nimi podzielić. Otóż wchodzi rotacja węglowodanów i powolutku wchodzą ładowania. Będzie to na razie jedno ładowanie w tygodniu, dokładnie robione w sobotę po dniu niskich węglowodanów. I wygląda to w taki sposób, że od niedzieli do czwartku w zasadzie włącznie jest to 370 gramów białka, 335 gramów węglowodanów i 36 gramów tłuszczy. Oczywiście liczone ze wszystkich produktów, tak jak już oczywiście wiecie. Daje to 3300 kalorii. W piątek jest dzień niski, dzień nietreningowy, w którym oczywiście jest węglowodanów 0, bo postanowiłem, że obcinam w ten dzień całkowicie węglowodany, jako że w dniu kolejnym, czyli w sobotę, zaczyna się ładowanie. I tutaj tych węglowodanów jest już zdecydowanie więcej, bowiem 941, przy czym w ten dzień podniosłem mocno węglowodany, ściąłem możliwie jak to tylko jest wykonalne tłuszcze poprzez obcięcie wszelkiego rodzaju produktów, które ten tłuszcz również zawierają, czyli takie rzeczy jak na przykład wołowina, takie rzeczy jak na przykład duże ilości kurczaka, bo będzie tego kurczaka zdecydowanie mniej, troszkę więcej izolatu, w związku z tym, że jest bardziej niskotłuszczowy, tak samo ryby. Tego białka będzie też oczywiście mniej ze względu na to, że węglowodanów jest po prostu dużo, dużo więcej i wolę w ten dzień załadować węglowodany niż białko. Zatem białka jest tylko 220 gramów i to nawet niecałe, 941 gramów węglowodanów i jedynie 19 gramów tłuszczy, w zasadzie 20 gramów tłuszczy, przy czym są to tłuszcze całkowicie pochodzenia z produktów takich węglowodanowych i troszeczkę białkowych. Nie ma nawet omegi 3 tego dnia. Postanowiłem, że wyrzucam ją całkowicie tego dnia, żeby właśnie maksymalnie zniszczyć ilość tłuszczu w tym dniu. Cardio pozostaje bez zmian, czyli jest to 7 razy 40 minut, przy czym jest to 5 razy w tygodniu 30 minut z rana na rowerku, normalnie tak jak robiłem do tej pory, plus 10 minut schodów, o czym mówiłem już jakiś czas temu, czyli tydzień temu bodajże na materiale po treningu, z mocnym dopięciem pośladka, tak żeby postarać się ten fat z tego poślada spalić. Zobaczymy, czy to się rzeczywiście uda. Przy czym w dzień nietreningowy oczywiście nie idę specjalnie na siłownię, żeby zrobić schodów, więc robię po prostu 40 minut cardio na rowerku i to samo jest w dzień nóg, w związku z tym, że te nogi tyram, staram się przynajmniej tyrać dość mocno, co zobaczycie w dzisiejszym materiale, ponieważ zaraz po mojej pogadance postaram się wrzucić Wam oczywiście mój aktualny dzień nóg, a w zasadzie jedną z rotacji mojego aktualnego dnia nóg. No i dlatego też po takim dniu nóg już schodów nie robię, bo byłoby to po prostu zbyt, zbyt duże obciążenie dla tych nóg, żeby to mogło się wyregenerować po prostu na kolejną sesję. Podnoszę też odrobinkę hormon. Tutaj nie będę może zdradzał jak wysoko, bo są to dawki już, które w ogólnym jakby takim obiegowym otoczeniu mogły wydawać się zbyt <laughs> wysokie, żeby podawać je publicznie. Reszta oczywiście zostaje bez zmian. A nie, przepraszam, 750 mikrogramów, w zasadzie mikrogramów fragmentu wrzucam jeszcze, czyli podnoszę o 250, reszta zostaje bez zmian z tego, co tutaj patrzę. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o ten tydzień. Zobaczymy, jak to się sprawdzi i jak to rozegram w kolejnych tygodniach. Myślę, że na ten moment jest to obcinka tygodniowo rzędu około 300 kalorii, więc w zupełności wystarczająca. Przy czym w takiej właśnie rotacji daje mi to te 6 dni na to, żeby spalić odrobinę więcej tkanki tłuszczowej właśnie przez ten okres 6 dni. Automatycznie też troszeczkę wypłaszczyć się i móc z troszkę głębszych rejonów, że tak powiem, ten fat wypalić, a w ten jeden dzień sobie mocno załadować właśnie przed dniem nóg i przed rozpoczęciem jakby nowego cyklu treningowego, gdzie załaduję się troszeczkę energią na to, żeby w kolejnym tygodniu móc po prostu mocno, mocno docisnąć dalszy proces redukcji. Tak to wygląda. Postaram się Wam w tym tygodniu nagrać, jak wygląda mój dzień ładowania, bo myślę, że tego typu filmy są oczywiście najbardziej takie przystępne i najchętniej się to ogląda. Oczywiście cudów jak to u mnie nie będzie, bo ja w zasadzie dietę zostawiam na tym samym poziomie, co była, czyli te same produkty w zasadzie. No może będzie troszeczkę więcej kleików, bo tak sobie wymyśliłem. Natomiast no, produkty się mocno nie zmienią, czyli nadal bazuję na ryżu, nadal bazuję na chudym mięsie i nadal bazuję na chudych rybach oraz na izolacie białka. To jest moje główne źródło białek, węglowodanów, tłuszczy nie mam dodatkowych praktycznie w ogóle. Jedynie w dzień treningowych jest to olej lniany oraz omega-3 i tak naprawdę 3 jajka z rana. I to jest w zasadzie wszystko. Tyle jeżeli chodzi o kwestię aktualizacji mojej michy, moich spalaczy i mojego cardio, a teraz zapraszam Was do materiału z treningu nóg. Dobra, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Dzisiaj zaczynamy od nóg, zaczynamy nogi oczywiście od łydek. Łydki, jak ktoś śledzi mój kanał, to wiem, że zawsze robię w 3-4 seriach roboczych, w takiej, można powiedzieć, rest pauzie, czyli staram się wycelować między 15-16 powtórzeń w pierwszej serii do upadku i tym samym ciężarem, robiąc przerwy 10-15 sekundowe, dojść do powtórzeń 30 w każdej serii. I w ten sposób będę właśnie robił łydki, także kilka serii rozgrzewkowych i zaczynamy ćwiczenie numer 1, łydeczka.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dobra, dwie serie są za mną, teraz trzecia seria, ostatnia. I w tej trzeciej serii zazwyczaj wrzucam jakąś formę intensyfikacji. Dzisiaj będzie to drop set, czyli staram się dojść, tak jak w poprzednich seriach, do 30 powtórzeń przerywanych rest pauzami na maksa. Następnie robię od razu zrzut ciężaru, dość spory, bo już po takim wymęczeniu łydek naprawdę ciężko jest o spięcie tych łydek. Staram się mocno rozciągać te łydki oczywiście przy każdym ruchu. Wykonuję maksa, znowu ściągam obciążenie, znowu maksa, znowu ściągam obciążenie i znowu maksa, czyli takie trzy dropy i to będzie tyle, jeżeli chodzi o łydki, a następnie zabieramy się za tył uda. Taka forma rozgrzewki kolan, bo mam osobny dzień czwórek, osobny dzień dwójek. Natomiast w dzień czwórek dorzucam sobie jeszcze delikatnie dwójeczki, właśnie po to, żeby delikatnie te kolana rozgrzeć w takiej pozycji zgięcia i dopiero później zabieram się za robienie czwórek, ale to zobaczycie już za momencik.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never Answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dobra, jak to się mówi, plan był dobry, ale wykonanie chujowe, więc niestety pada mi bateria. Mam teraz przed sobą 3 serie uginań nóg, stojąc jednonóż. Postaram się nagrać je telefonem, a resztę pewnie jakoś spróbuję Wam dograć. Jeżeli się nie uda, no to trudno.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't
Dobra, ostatnia seria uginania. Będziemy wrzucać tutaj podwójny drop set. No i w zasadzie zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać jakościowo telefonem, ale innej opcji niestety nie mam, także nagramy. Ważne, żeby zobaczyć, na czym ta zabawa polega.
slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dobra, kolejnym ćwiczeniem będzie pierwsze ćwiczenie już na czwóreczki, czyli wyprosty podudzi na maszynie, czyli leg extension. Tym razem dzisiaj zrobię wyjątkowo jednonóż, bo dzisiaj sobie postanowiłem, że w sumie skoro mam dwie różne rotacje, a wrzucam w dwie rotacje to samo ćwiczenie, to dlaczego w jednej rotacji nie zrobić jednonóż? Więc dzisiaj przetestujemy opcję jednonóż i zobaczę, jak to generalnie pójdzie. Kilka serii rozgrzewkowych, a Wam pokażę pewnie jedną główną, bo mam serię top, serię back off, ale obie wykonywane są w przedziale 12-15 powtórzeń, więc tutaj niewiele będzie się różnić między jedną a drugą, ale to sobie już zobaczycie za momencik. Zabieram się do roboty. Ciekawostek postanowiłem, że pokażę Wam, bo Od jakiegoś czasu wróciłem do pasek na kolana i to nie ze względu na to, że te kolana mnie bolą, chociaż też, ale przekonał mnie filmik Wodyna o tym, że rzeczywiście warto jest ich używać. Swego czasu z nich zrezygnowałem, bo gdzieś tam Jordan Peters kiedyś wspominał o tym, że rzekomo te kolana tak, inaczej, te czwórki w okolicach kolan nie są takie gęste, jak używa się tych neoprenów. Natomiast no, w sumie to nie widzę w zasadzie powodu, dlaczego miałoby tak być. Bardziej przekonuje mnie to, co powiedział Wodyn, więc w imię tego od jakiegoś czasu ponownie je używam i myślę, że na pewno mi to pomaga, bo ja mam problem z trzymaniem ciepła w stawach, więc taki neopren za wiele nie odciąża, a na pewno utrzymuje stawy w dobrej temperaturze, więc przełoży się to, myślę, na bardziej jakościowe trenowanie i rzeczywiście czuję większy komfort i bezpieczeństwo nawet takie w głowie. Także zakładam neopreny na czwóry i lecimy z tematem.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Taka szybka rada ode mnie. Jak widzieliście, po zakończonych 10-11 powtórzeniach zrobiłem 3 sekundy, albo też 3 takie wdechy, powiedzmy, przerwy. Głównie ze względu na to, że najczęstszym powodem, można powiedzieć, niemożliwości już dalszego wykonania wyprostów jest bardzo duża akumulacja tych metabolitów w mięśniu, czyli po prostu mega pompa. Jak się da odpocząć dosłownie kilka sekund mięśniowi, troszeczkę to odpłynie, to możemy zrobić jeszcze kilka powtórzeń. I to jest taka rzecz, którą zawsze mówię też swoim podopiecznym, żeby dociskać do końca, czyli do <laughs> absolutnego upadku, nie na zasadzie takiej, że przypompuje Wam się lekko noga i już odpuszczamy, tylko lecimy, aż rzeczywiście nie będziemy w stanie już doprowadzić mięśnia do kontrakcji i wtedy mamy rzeczywiście upadek mięśniowy. Także tak jest, jak widzieliście, seria numer 1. W serii numer 2 postanowiłem, że dorzucę sobie dzisiaj dropset. Nie będę tego nagrywał, bo niestety nie mam statywu, muszę prosić Sylwię, żeby latała z drugiego końca siłowni, więc wiecie, jak dropset wygląda, wiecie, jak wykonuję intensywnie wyprosty, więc możecie sobie wyobrazić, że będzie fajnie. Dobra, ćwiczenie numer 2 na czwóreczki. Będzie to hack squat.
Ja robię na zasadzie reverse bandu, czyli jak widzicie, band jest przywiązany od góry, tak żeby delikatnie odciążyć dół. Daje mi to troszeczkę swobody w moich kolanach. Jednocześnie nie odciąża mi na tyle ruchu, żeby te czwórki gdzieś tam objętościowo traciły na jakości czy na stymulacji pod względem ciężaru. Także tutaj dwie serie, top, back off. Nagram pewnie tylko top, ale back off jest w tym samym przedziale, czyli 8-10 powtórzeń. No i co? Próbujemy zrobić to w jak najlepszym tempie i w jak największej ilości powtórzeń. Zaczynamy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change.
Dobra, nagrałem całą pogadankę do tej serii, ale oczywiście się nie nagrała, więc już wam mówię, jak to przebiegało. Jak widzicie, kolejnym ćwiczeniem jest vertical leg press i to jest w ogóle fajna maszyna, jeżeli macie taką opcję wrzucić sobie do planu, to serdecznie polecam. Niemniej jednak ja celuję tutaj między 10-15 powtórzeń. Niestety dzisiaj troszeczkę dałem sobie w dupę tymi dropsetami i tak dalej, więc troszeczkę mniej niż założone schemat powtórzeń było, ale to nie szkodzi. Jak widzicie, W końcóweczce robię maksa, Sylwia ściąga mi 20 kg max, 20 kg max i taka też jest seria back off, czyli ściągnę teraz względem tego, co było w pierwszej serii 40 kg i celujemy znowu między 10-15 powtórzeń w takim samym zamyśle, czyli z podwójnym dropem aż do maksymalnego zajazdu, tak żeby Sylwia też trochę się pomęczyła. Dobra, kolejnym ćwiczeniem, jakie będę robił, jest Smith Hack Squat. Czym ja wykonuję go z podbiciami pod pięty, tak żeby dużo mocniej zaangażować sobie czwórki, troszkę odciążyć plecy, bo też dużo bardziej pionowa wtedy jest pozycja, trochę mniej ten odcinek lędźwiowy jest zaangażowany, też troszkę większe zgięcie w stawie kolanowym, zatem też ta czwórka właśnie ma dużo większą możliwość rozciągnięcia skurczu i generalnej pracy. Pierwsza seria jest normalna, top, taka obciążeniowa w granicach 8 powtórzeń, a druga będzie taka troszeczkę udziwniona, czyli z pauzą w połowie i z, można powiedzieć, takim podwójnym dnem, czyli schodzę do dołu, wychodzę do połowy, schodzę do dołu, wychodzę do maksa. Takie udziwnienie na dzisiaj, więc zobaczcie sobie, jak to wygląda. A taki patent, jeżeli chcecie jakąś fajną, rzetelną radę do tego, jak zrobić sobie podbicie pod pięty, to zainwestujcie parę złotych i kupcie sobie po prostu bloczki pod pięty. Wyglądają w ten sposób. Kosztują dosłownie, nie wiem, 100, może 120 złotych na Allegro i robią bardzo fajną robotę. Ja mam takie troszkę niższe, ale przy moich butach, powerliftach w zupełności wystarczają. Także zabieram się za rozgrzewkę i widzimy się w serii numer 1.
Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Dobra, ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Single leg leg press. To już tak na dobicie jedna seria na maksa. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Już nie bardzo mogę mówić, także nie będę wiele mówił. Zobaczycie sami. No i co? Tak to mniej więcej wygląda cały trening nóg. Jest to jedna z dwóch moich rotacji. W drugiej rotacji mam oczywiście bardzo podobny schemat, natomiast ćwiczenia są odpowiednio inne, o podobnej mechanice, natomiast zamiast na przykład haka mam klasyczny przysiad, zamiast vertical leg pressa mam zwykły leg press, zamiast Smith squata mam hack squata, no i zamiast single leg leg pressa mam jakąś formę przysiadu jednonóż. W tym momencie jest to Bulgarian split squat i w zasadzie oprócz tego to wszystko się mniej więcej powiela. No dzisiaj zamieniłem sobie w rotację oczywiście leg extension z obu nóż na jeden nóż. To taka zmiana główna. Resztę rzeczy wykonuję po prostu w dniu tych dwójek, czyli całe dwójki pokrywam w tamtym dniu, więc za jakiś czas pewnie nagram Wam też, jak wygląda dzień dwójek. Jeżeli się oczywiście podobało, zachęcam do subskrybowania, komentowania, udostępniania, lajkowania. I jeżeli macie ochotę na to, żeby nagrywać troszkę więcej tego typu materiałów treningowych, to dawajcie znać w komentarzach. Widzimy się w następnym materiale za tydzień.
Go, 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 go.